Hi! Witam Was w kolejnym odcinku English Series. Dzisiejszy odcinek jest troszkę inny, bo to pierwszy odcinek po wakacjach, a przynajmniej tych moich, czyli po moim drugim urlopie. No i powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o urlop, to prawdopodobnie pojawią się filmiki na kanale. Mam nadzieję, że tak będzie, ale myślę, że zajmie mi to strasznie długo czasu. Czy mi się uda w najbliższych miesiącach? Nadzieja jest, ale nie wiem, dlatego że zebrałam aż 11 godzin materiału. Pewnie z tego połowa jest od razu do kosza, do wyrzucenia, ale mimo wszystko ta druga połowa, no będę z tego chciała zrobić 2 albo 3 filmiki po 20-30 minut, także nie mam jeszcze kompletnie pojęcia, jak to zrobię, ale naprawdę widoki były piękne, miejsca były cudowne, także chcę to zrobić koniecznie, ale jeszcze nie wiem jak i kiedy się to pojawi. Także teraz po powrocie zaczynam z English Series, no a co dalej, to zobaczymy. Z takich jeszcze nowości na sam początek, no to powiem Wam szczerze, że dzisiaj pierwszy raz pracuję z komputerem, który tutaj jest przede mną, z laptopem, który wrócił do mnie po serwisowaniu. No i mam też inne programy do edycji i dźwięku, i wideo. No bo niestety programy, które były dedykowane dla MacBooka i dla iPada, stwierdziły, że ze mną współpracować nie będą. <laughs> Także w związku z tym, że nie współpracowały, to cały czas wywalało mi wszystkie aplikacje, laptop się w ogóle zamykał, działy się tam cyrki, naprawdę cyrki, także pojechał do serwisu, wrócił zaraz po urlopie. No i musiałam wszystko przeinstalować, musiałam też zainstalować zupełnie inne programy. Także będę się uczyła w sumie edycji troszkę na innych programach. Mam nadzieję, że ta jakość będzie podobna, ale tego jeszcze nie wiem, także jeżeli okaże się, że coś będzie troszkę nie tak z dźwiękiem albo z obrazem, no to z góry przepraszam, ale muszę jeszcze to wszystko ogarnąć. No a nie przypuszczałam, że będę musiała zrezygnować z tamtych programów, <laughs> myślałam, że będę jednak na nich pracować nadal. Także przyznam szczerze, że troszkę tak mnie to z zaskoczenia wzięło. Także konkluzja jest taka, nie zdziwcie się, jak będzie jakaś tam różnica jakościowa. Postaram się, żeby jej nie było, ale to niestety możliwe. No i trzecia rzecz, być może brzmi trochę nosowo, a to z tego powodu, że myślę, że sami wiecie kto przyszedł do nas na jesień i w sumie tak przychodzi od 2020. I wydaje mi się, że ja już to przeszłam w tym roku, ale nie mam pewności, no bo w sumie mamy tyle różnych wariantów, że już nie wiem, nie nadążam, ale oprócz tego, że no czułam się tak słabo, to przyznam, że no jest okej. Czuję się teraz dosyć dobrze, tylko taki właśnie nosowy głos i katar mi zostały, także pewnie to będzie troszkę słychać, ale mam nadzieję, że nie będzie uciążliwe. No i oczywiście, że odcinek będzie Was ciekawił. Także po tych przydługich wstępach przejdźmy już do samego odcinka i o czym on będzie.
No to tak, ten odcinek to będzie kontynuacja False Friends, czyli będzie to druga część i myślę, że już wiecie, czym są falsefriends, czyli właśnie te zwodnicze słowa, czyli po prostu fałszywi przyjaciele. Ale jakby ktoś nie pamiętał, nie wiedział, nie był pewny, ja gdzieś tutaj będę wstawiała definicję na wszelki wypadek, no ale nie będę już o tym dłużej mówić, bo myślę, że jest to bez sensu. Jakbyście chcieli, możecie się cofnąć do pierwszego filmu, zachęcam. A teraz przejdziemy sobie do kolejnych przykładów. Także bez już przydługich wstępów, jeśli chodzi o same falsefriends, idźmy dalej do przykładów. Tym razem mamy kolejne 5 przykładów. Tak jak ostatnio, myślę, że będę sobie właśnie w ten sposób to dzieliła, no bo tak będzie szybko, tak będzie sprawnie i praktycznie. Także wszystkie przykłady będę jak coś czytała z iPada standardowo, żeby się nie pomylić, no i żeby cały czas mieć na bieżąco wszystko. Także jakie to są przykłady? Przejdźmy już do tego. I będą to apartment, bark, box, fabric i extra. No i zobaczmy, jak to wygląda i dlaczego są takie podchwytliwe. Tak w ogóle to niech każdy rzuci kamieniem, komu się nie zdarzyło właśnie tych słów pomylić, bo sądzę, że dosłownie prawie każda osoba pomyliła przynajmniej jedno z tych słów, no i wyszły wpadki. Także sądzę, że każdy jest temu winny, ja też to robiłam, ale zobaczmy dlaczego i jak to można naprawić. Zaczynając od pierwszego, apartment to po prostu słowo oznaczające mieszkanie. Z reguły tak określamy mieszkanie, jeśli mówimy o tym wariancie amerykańskim. W wariancie brytyjskim będzie to raczej flat, no ale mimo wszystko, tak czy tak, oznacza to mieszkanie. Natomiast z czym jest to słowo mylone? Z apartamentem. No ale apartament w języku angielskim to będzie po prostu albo luxury apartment, albo suite. No i tutaj też uwaga, nie mylmy tego z wymową słowa o tego właśnie, bo to jest suit. Także tu na wszelki wypadek mówię o tym, bo wielu uczniów jednak to myli. Suite to jest po prostu apartament luksusowy, czyli taki na przykład hotelowy i brzmi w sumie podobnie do słowa słodki. No a suit z długim U to będzie po prostu garnitur. Także to takie ekstra info. A teraz bark, oznaczające albo szczekanie, czyli czynność, albo oznaczające korę drzewa. Wiem, że kompletnie się to ma do kory drzewa, kompletnie, kompletnie, ale mimo wszystko, wierzcie mi, to jest kora drzewa w języku angielskim. Natomiast ten nasz bark w języku polskim, po angielsku to będzie shoulder. I jeśli chodzi o tą nazwę, myślę, że dobrze ją kojarzycie, na przykład z reklam bardzo znanych produktów równie znanej firmy, firmy kosmetycznej i będzie to Head and Shoulders.
Przy okazji ciekawostka, czy ktoś wie, dlaczego oni w sumie tak nazwali swoją firmę? No bo to bardzo specyficzna nazwa, prosta, a zarazem mimo wszystko intrygująca. Dlaczego Head and Shoulders? No bo head, okej, dobra, to są szampony, ale shoulders? Myślę, że jak sobie tak przypomnicie, to w sumie przyjdzie Wam do głowy, że Head and Shoulders słynie przede wszystkim ze swoich produktów, które pomagają w leczeniu łupieżu wręcz, a przynajmniej w pozbywaniu się łupieżu. Myślę, że to jest lepsze słowo. No bo łupież widoczny jest nie tylko na głowie, ale i na ramionach, na barkach. A dlatego ta nazwa w sumie ma dużo sensu. Także jak coś, możemy sobie nawet ten bark kojarzyć właśnie z nazwą Head and Shoulders. Po prostu. A teraz kolejny popularny problem, czyli mamy słowo box. Wiadomo, że myślę większość osób kojarzy to z pudełkiem. Prawidłowo, jest to pudełko w języku angielskim, ale box to nie jest nasz boks, czyli dyscyplina sportu. Niemniej jednak wiele osób właśnie używa tego słowa w ten sposób. Sam boks jako dyscyplina sportowa to po prostu boxing. Tym razem kolejna gwiazda, czyli słowo fabric. Jeśli chodzi o to słowo, szczerze, nie wiem, wydaje mi się, że większość moich uczniów w pewnym momencie myliła to słowo i no w sumie nie dziwię się im, naprawdę wygląda ono podobnie do naszej fabryki, ale fabryki to wcale nie oznacza. Oznacza to po prostu materiał. Materiał, z którego na przykład coś jest wykonane. Coś, mówię tutaj o choćby ciuchach, po prostu. Natomiast fabryka sama w sobie to w języku angielskim będzie factory. No i myślę, że teraz ma to już o wiele więcej sensu. Tak na marginesie, czy wiedzieliście, jak powiedzieć skład produktu? Mówię tutaj o składzie ubrania. Często ja dostaję właśnie takie pytania, jakbyśmy chcieli nawet za granicą dopytać o skład, jeżeli nie ma go na metce, albo jak nie możemy go znaleźć, no to wtedy jak możemy o to pytać? I tutaj sprawa będzie prosta, skoro wiemy, że fabric to jest po prostu materiał, to to będzie fabric composition. I tyle. Skład materiału. Dokładnie, tak jak w języku polskim. Także tutaj macie takiego protipa. I teraz już ostatnie z tych pięciu słów i będzie to słowo extra. I jeśli chodzi o to słowo, to wcale nie oznacza, że coś jest super, ekstra odjechane, tylko oznacza, że coś jest dodatkowe, jak na przykład dodatkowy ser na pizzy, czyli extra cheese. Jeśli chodzi natomiast o słowo taki super odjechany ekstra, to myślę, że najprostszym słowem w języku angielskim, które odpowiadałoby tym właśnie znaczeniom, to po prostu jest słowo great. I tyle. Dodatkowe info dla Was. Jeśli chodzi o słowo great, może też ono odnosić się do na przykład kogoś, kto był wielki. I mówię tutaj o postaciach historycznych. Mamy nawet w sumie taki serial i tutaj będzie, sądzę, jego plakat. Nazywa się Great i jest produkowany, o ile dobrze wiem, przez HBO, obecnie jest to już Max.
I ten serial właśnie mówi o tym, jak żyła, można powiedzieć w sumie tak satyrycznie, absurdalnie, groteskowo, bo jest to pewnego rodzaju satyra i parodia, ale jak żyła caryca Katarzyna II Wielka. I właśnie dlatego jest nazwany Great. Tak samo też na przykład Aleksander Wielki to był Alexander the Great. No i właśnie to great będzie używane w takim typowo znaczeniu historycznie. A teraz kolejne 5 słów i będą to fatal, hazard, fart, limo, receipt. Zobaczmy, jak to się dokładnie prezentuje każde po kolei. Pierwszym słowem jest słowo fatal i nie oznacza wcale fatalnego, że coś jest fatalne, tylko oznacza, że jest to śmiertelne, czyli nawet gorzej. Jeśli chodzi o fatal, często jest używany na przykład w takich wyrażeniach jak fatal accident, czyli wypadek śmiertelny. Jeśli chodzi natomiast o słówko, które oznaczałoby, że coś jest fatalne, okropne, to moglibyśmy mieć dwa popularne słowa i byłoby to na pewno awful i dreadful. Także jeśli chodzi o fatalny, nie mylmy tego, bo ta pomyłka może nas słono kosztować i może być naprawdę przykra. Ale już wiecie. Następne jest słowo hazard. Jeśli chodzi o to słowo, to wcale nie jest to praktyka występująca w choćby kasynach. Nie. Hazard oznacza niebezpieczeństwo, co w sumie może być związane z kasynami, ale jeśli chodzi o praktykę, o której mówimy, to będzie to gambling, czyli nasz polski hazard. Także tutaj nie mylmy hazard z gambling. To są dwie różne rzeczy, aczkolwiek mogą być połączone. Tak jak mówię, hazard to też może być coś, co pojawia się w kasynach. A teraz słowo fart. No to słowo <laughs> jest śmieszne, bo ono wcale nie oznacza tego polskiego farta. Nie, ono oznacza po prostu pierdnięcie. Natomiast jeśli chodzi o ten polski fart, no to będzie lucky break albo fluke, albo na przykład fortune. A teraz słowo limo. Jeśli chodzi o to słowo, często może być kojarzone błędnie z limem, tym polskim limem, ale to nie jest to. Limo to jest zdecydowanie coś przyjemniejszego, bo jest to po prostu limuzyna. Jest to skrót od po prostu całego słowa limousine. Natomiast najczęściej jednak posługujemy się tym skrótem, w sumie mało kto mówi limousine. Natomiast jeśli chodzi o limo, to pod okiem, to nieszczęsne i no w sumie Można powiedzieć, że często widziane w filmach, to powiedzielibyśmy już na to black eye. Natomiast jeżeli można powiedzieć o kimś, że ktoś kogoś pobił i niestety zostawił mu taką śliwę pod okiem, to możemy powiedzieć w całym wyrażeniu somebody gave somebody else a black eye. No bo mamy wyrażenie to give somebody a black eye. Może się Wam to przydać i na pewno zaobserwujecie to w filmach. A teraz już ostatnie słowo i nie dziwię się wcale, dlaczego jest to zmora wszystkich uczniów i szczerze nie zliczę, ilu moich uczniów myliło to słowo, a nawet do tej pory zdarza im się je mylić i w sumie nie będę aż taka ostra, bo powiem szczerze, że nie dziwię się im, naprawdę. To słowo wygląda bardzo podobnie do tego naszego polskiego słowa i mówię tutaj o słowie receipt. Jeśli chodzi o to słowo, nie jest to recepta, jest to paragon, taki zwykły paragon fiskalny, natomiast recepta w języku angielskim to jest prescription. Dlaczego? No bo słowo prescribe oznacza po prostu przepisywanie czegoś, najczęściej jakiegoś lekarstwa. Natomiast jeśli chodzi o słowo receipt, to tutaj mam jeszcze jeden taki mały tip dodatkowy. Czym różni się słowo receipt od słowa bill? No bo w sumie, tak jak sobie pomyślimy na chłopski rozum, to jest to podobne, no rachunek, rachunek, ale jeśli chodzi o słowo receipt, to przede wszystkim jest to rachunek wydawany po zakupie jakiejś usługi czy po zakupie jakiegoś produktu. Tak jak na przykład jesteśmy w sklepie typu H&M, no i wydają nam właśnie taki paragon, potwierdzenie sprzedaży. Natomiast bill jest stosunkowo używany najczęściej w restauracjach, w barach, kiedy to dostajemy właśnie ten rachunek po wykonaniu usługi, ale przed płatnością. Czyli na przykład jak coś zamówimy, kończymy jeść, no i oczywiście wtedy prosimy o rachunek i dopiero wtedy płacimy, czyli rachunek jest pierwszy. Jeśli chodzi o receipt, on już występuje po płatności, także taka będzie różnica. Jakby co, myślę, że to ważne i że powinno się Wam przydać. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że od teraz będziecie czujni, bo tych zwodniczych słów przybywa zdecydowanie na tej naszej liście. No i przede wszystkim, że nie będziecie mieć już takich złych skojarzeń, na przykład zamawiając limuzynę na imprezę i mówiąc słowo limo. No i myślę, że to tyle na teraz. Dziękuję Wam za dzisiaj. No i do zobaczenia następnym razem. Bye!